Modlitwa o pomoc do świętej Rity. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święta Rito, posłuszna córko swoim rodzicom, kochająca małżonko gwałtownego męża, cierpliwa matko dwojga trudnych dzieci, dobrotliwie wyrozumiała współsiostro w klasztornej wspólnocie, cudowna współtowarzyszko cierpień ukochanego Pana. Ty znasz ludzi oraz ich nędzę. Ty wiesz także o palących troskach mego niespokojnego serca. Bezgraniczna ufność w moc Twego orędownictwa prowadzi mnie do Ciebie. Pomogłaś niezliczonym ludziom w rozpaczliwych i prawie beznadziejnych wypadkach. Byłaś ostatnią ucieczką dla proszących Cię z wiarą. Nie opuszczaj mnie także w mojej wielkiej potrzebie. Ty doświadczyłaś wielu cierpień i stałaś się godna nosić na swym czole ranę cierniowej korony. Dopomóż mi także iść moją drogą i nieść mój krzyż razem z Chrystusem, aby zaprowadził mnie do nieba. Amen. Dziękuję, że modliliście się dziś razem ze mną. Niech Bóg otoczy was swoją opieką, a Maryja prowadzi w codziennych trudnościach. Jeśli pragniecie wracać do wspólnej modlitwy, zostawcie polubienie i zasubskrybujcie kanał, abyśmy tworzyli tutaj prawdziwą wspólnotę serc.